Hejo, z tej strony Eleven. To jest ponownie Shadow over Freddy's. Zostały 4 noce. Tamta historyjka dalej siedzi mi w głowie i jestem strasznie pocieszony, że biedne psiątko zginęło. Słaby storytelling. Czemu zawsze pies musi ginąć? Nie zrozumiem tego nigdy. O, latarka mi wróciła. Każdej nocy twoi wrogowie będą stawali się bardziej agresywni. Ach, no tak, racja, ale oni mieli mnie jumpscarować tylko kiedy nie uda mi się dokonać obiektywu. Prawda? Nowa obecność pojawiła się w restauracji. Kryje się w pokojach, czekając na ciebie, aż przejdziesz obok. Uważaj, gdzie kierujesz swój krok. Przytrzymaj prawy przycisk myszy, aby otworzyć na otwartą ścieżkę i nasłuchuj odgłosów dochodzących z następnych pokoi. Im więcej czasu upłynie, tym lepiej będziesz słyszał. Ej, zaczyna mi się to podobać. To jest mega fajny koncept. Nic nie ma. Taradadam, dam, dam, dam. Mogłem wyjść drugim wyjściem teraz. Wychodziłem lewym już drugi raz. Noc druga, podążaj za muzyką. Czemu za muzyką? Zazwyczaj są w horrorach te pozytywki i nie powinno się za nimi podążać, ponieważ są pozytywki. For fuck's sake. Okej, to co mam zrobić? Mam przejść do wyjścia? Follow the music, czyli mam iść za muzyką, czyli mam iść tam. To jest mój objective, po prostu iść za muzyką, dobra. Tu jest najgłośniejsze, ale może być jakiś jeszcze odgłos. Spróbuj tam pójść, nie jestem pewien, czy coś słyszałem, bo jest ambient cały czas w tle. Okej, czy to są schody? To są schody na scenę. I chyba nic tutaj nie ma niepokojącego. Więc idziemy! Judym! Ups. Ups. Uh-oh.
Ona się będzie przemieszczać, prawda? Tam jest, z tej strony, czyli musimy tutaj się przemieścić. Goddammit, dziwna jest ta gra, ale jest fajna, jest ciekawa, interesująca. Przynajmniej dla mnie, nie wiem. Słyszę tylko muzykę cały czas. O nie, o nie. Uh-oh. O, o, o. Jest ten pokój, jest ten magiczny, creepy pokój, w którym to było. Okej, gdzie ta muzyka? Czemu jest tak cicho? Ej, stop it. Stop it. Ja nie wiem, gdzie to się może wszystko chować, co? W sensie, czemu ta muzyka przeskakuje nagle? Rozumiem, to jest zabawa w berka, ale jak mam podążać za muzyką, kiedy jej nie ma? Like, what the fuck? O. Nie słyszałem nic złego. Ale wkrótce będzie, bo to sprawdza moją czujność. Wiecie, 100 razy nic nie będzie, nic nie będzie, o, to pewnie będzie późno. A im dłużej tego nie ma, tym bardziej się mogę na to złapać, bo tym mniej się tego spodziewam. Zaczynał się jakiś dźwięk. Nic nie słyszę. No wiesz, że mnie zażrą, no. Let's go? No.
Pirate Cove, o! <laughs> Jasne, że Pirate Cove. Typie, nieśmieszne. Nie wiem, jaki to ma być dźwięk, którego mam szukać. On powinien odstawać od całej reszty ambientów i tak dalej, żebym był w stanie go rozróżnić, ale nie musi to tak być, bo ta gra może być... To może być chamski dick move. Come on, guys. To musi być bardzo dziwna gra do oglądania, szczególnie przez to... Czy to było to? Szczególnie przez to, że jest w większości ciemny ekran. Spróbujmy iść, nie jestem pewien. <laughs> I mean... Zaczynam... Przestałem się czuć pewnie. I think it's safe. Chyba można iść. Break room. Nope. W sensie, nie może tutaj coś być, bo logicznym rozwiązaniem jest to, że żeby podążać za dźwiękiem, muszę do niego przejść, więc nie może tam coś stać, ponieważ nie mógłbym wykonać obiektywu. Chyba mi się udało. Damn. Jest bardzo prosty efekt, dużo kontrastu i grayscale. I to całkowicie zmienia odczucie gry.
So now what? Znowu zostanę przeteleportowany do strefy bezpieczeństwa i... Fuck. You are pulled back again to safety as the sounds of the untuned music box wind down. Czyli no tak pozytywka, dźwięk pozytywki się oddala w otchłań, tak ja zostałem oddalony z powrotem do strefy bezpieczeństwa. Cień oferuje ci kolejną historię. Pociągnąłem się za słuchawki, ale się zesrałem. Cień oferuje ci kolejną historię jako nagrodę za wykonanie twojego zadania. Czy zaakceptujesz? Tak. O ile nie będą ginąć psy. Jeden już zginął, więc myślę, że nie będzie tej samej historii znowu, to by było nudne. Przy każdej historii będzie coraz bardziej... Takie 360 zrobi, nie? This story I tell to you is a true story that I pray you never forget. Czy to jest prawdziwa historia? Mam nadzieję, że nigdy jej nie zapomnisz. Modlę się o to, żebyś jej nie zapomniał. Był sobie raz chłopiec, który... Who laid awake? Był sobie raz chłopiec, który leżał obudzony podczas nocy w czasie trwającego mocnej ulewy. Leżąc pod kołdrą, zamknął swoje oczy i starał się zignorować burzę, która była zaraz na zewnątrz jego pokoju. Ciemność i creepy dyskomfort powodował, że nie mógł zasnąć. Odgłosy burzy nie były niczym w porównaniu do tego, co kryło się w cieniach, które rzucało światło z okna. Czuł oczy obserwujące go z oddali. Chłopiec otworzył swoje oczy i spojrzał przez okno. Ale nic tam nie było. No kliknij to! Próbował wrócić z powrotem do snu. Otworzył swoje oczy raz jeszcze. I kątem oka dostrzegł to. Białe oczy żyjącego cienia pojawiły się tak szybko, jak szybko zniknęły.
Jego niepokój doprowadził go na krawędź jego rosnącej ciekawości. Chłopiec wstał ze swojego łóżka i podszedł do okna. Przez szkło zauważył to. Postać sylwetkę zwierzęcia. Ciemniejszą niż noc dookoła. Wait, wait, wait a second. A doggo? Zwierzę było ciemniejsze niż otaczająca go noc. I zupełnie bez koloru, nawet kiedy światło uderzyło w jego obszar. To coś odbiegło do lasów, trzymając w pysku znajomy przedmiot. Jego ulubioną zabawkę. Znowu skradziona. Została niesiona do lasów. Chłopiec postanowił podążyć za cieniem. Damn. Czy on Zaraz, Hello Neighbor all over again, czy on sobie wywalił okno i stwierdził, ej, wyskoczmy przez nie. Nocne powietrze było mrożące. Kurczę, to jest opisane takim, wiecie, poetyckim językiem, a ja tak nie umiem tłumaczyć. Krople deszczu padały na jego skórę jak marble, to jest to takie małe metalowe kuleczki. Małe, powiedział, małe, takie, tak, o. Nazwijcie to przeczuciem, ale wiedział, dokąd zmierzał cień. To miejsce na krawędzi lasu, gdzie po raz ostatni spotkał swojego rodzinnego psa. Wiedział, że go tam znajdzie. Stojąc na wprost grobu jeszcze raz, oczy od tego cienistego czegoś zniknęły. Dwukrotnie skradziony robot leżał teraz na bagnistej ziemi. Czy tam na tym bagnistym kopcu ziemi. Ale tym razem się poruszał. Jego małe plastikowe rączki ruszały się ze strony na stronę, a głowa obracała się. Ruchy były nagłe, ale czyste, nie jestem pewien w jakim aspekcie. Nie były wywołane przez żadną siłę z zewnątrz. Jakaś iskra życia była uwięziona w tym małym naczyniu. Kurwa, pies stał się robotem i co? I myślicie, że tak mi wynagrodzicie, że pies, kurwa, zginął w mękach? Nie ma opcji.
Zafascynowany takim odkryciem, podniósł zabawkę z ziemi i trzymał ją swoimi obiema rękoma, aby nie wyrwała się z jego objęć. Uśmiechał się od ucha do ucha i skierował swój krok z powrotem do domu. Co za typ, kurwa. Ej! Moja zabawka ożyła, bo jest tam w tej zabawce pies uwięziony, którego przypadkowo zabiłem. Ej! Ej, it's okay! No, it's fucking not! Pozostały 3 noce. Więc najwyraźniej wygląda na to, że pozostały 3 odcinki. Jedna noc, jeden odcinek, zachowajmy to w ten sposób. Będzie więcej tego, a mi się bardzo fajnie w to gra. Także tyle. Do zobaczenia w następnej nocy. Trzymajcie się. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.